No to nagranie poświęcam pięknu, które się przejawia w człowieku i sprawia, że ten człowiek pięknieje, że jest piękny, symetryczny. Wiesz, my mamy naturalnie to wyczucie na piękno, więc tutaj nie ma za bardzo dużo powodów do jakiegoś takiego zakłamania, bo gdzieś to wyczucie piękna jest bardzo zbliżone. Oczywiście są jakieś różne, czasami jakieś odchyły, czy też jakieś jeszcze inne rzeczy, gdzie po prostu ludzie widzą jakby piękno nieco jeszcze inaczej. Natomiast piękno samo w sobie, ono się bierze z miłości. Tak jak człowiek kocha, czuje miłość, to pięknieje, bo jest po prostu w obfitości, więc jest wtedy naturalnie w docenianiu. I to w zasadzie jacy jesteśmy w środku, wiesz, jaki mamy stan, w jakim jesteśmy, myśli, jakość tutaj naszego życia wewnętrznego jakby oddziałuje, wpływa, ukazuje się w naszej zewnętrznej manifestacji. Na przykład w tym, jak patrzymy, tak? Można zobaczyć, że niektórzy mają piękne oczy i po prostu pięknie patrzą na świat. Tak? Są ludzie, którzy mają po prostu te oczy jakieś takie zmęczone, jakieś takie, no, nie wyrażające zbyt dużo pozytywnych rzeczy. No i to na ogół jest tak, że taki człowiek jest wyuczony patrzeć przez pryzmat problemów, trudności, więc taki człowiek często sobie komplikuje funkcjonowanie. Natomiast piękno jest takie proste, takie może być archetypowe, takie wykraczające poza czas. To nie jest takie kombinowanie, nie? Jak to czasami, nie wiem, dziewczyny się, nie wiem, malują, jakieś fluidy, jakieś podkłady, a potem, wiesz, sztachetą muszą to wieczorem gdzieś tam wyciągać. To jest bardziej taka, przypomina to maskę jakąś taką, nie? Takie dziwne czasy, taką kulturę właśnie zaprogramowania na wstyd, na lęk, na jakiś cały czas jakieś takie trwanie w takim, wiesz, ciągle jakichś problemach. I z tego się robi jakby osłabienie, to osłabia, tak, gdzieś człowieka poprzez myślenie i to tworzy potem brzydotę, tak? Po prostu takie, człowiek wtedy nie umie korzystać z własnej wrażliwości, czy też przez ciągłą ekspozycję na negatywne rzeczy ta wrażliwość przejawia się poprzez ból, że taki człowiek po prostu czuje ból, tak? I dlatego tutaj tak ważny jest zawsze rozwój osobisty, świadomość siebie, po prostu, nie wiem, czy pójście do lasu gdzieś, do przyrody, gdzieś w jakieś miejsca, w których możesz na nowo sobie pobyć ze sobą, uwolnić się ze wszystkich jakichś takich rozpraszających czy angażujących nas czynników. No i to wiadomo, że do telefony, tak, tego wszystko, co z tym się wiąże, no najczęściej nas tak rozprasza. Najczęściej potem powoduje takie związanie emocjonalne, tak? Nawyk. Te konstrukcje są straszne z poziomu nieświadomego oczywiście, bo człowiek nawet nie wie, że nie wie, bo nie wie, że jest uzależniony, że gdzieś ma takie połączenie już swojej osobowości, takiego utożsamiania się z czymś.
Natomiast patrząc na to z poziomu jakby naszego takiego piękna, takiej unikalności, to widzisz, mamy taki potencjał w sobie i taką moc, że jak jesteśmy w tym, to oczywiście możemy się posiłkować, wiesz, telefonem, technologią, relacjami, różnymi formami działania, funkcjonowania. I jak my jesteśmy jakby w takim swoim centrum, tak? Czyli to się przejawia takim tym, że czujesz się dobrze w sobie, tak? Jakby nie rozpraszasz się, nie masz jakichś niepotrzebnych lęków. Potrafisz jakby mieć taką swobodę, czystość wyrażania, nie? Bo czasami też gdzieś brakuje nam takiego określenia granic. Wiesz, czasami się tego potrzebujemy sami nauczyć, czasami w naszym środowisku jakby nie ma odpowiednich takich wzorców w pewnych jakby dziedzinach i to może sprawiać, że my tak po prostu bierzemy to, co jest. Natomiast wracając do siebie, do takiej swojej prawdy, czy żyjąc w ogóle w takiej swojej prawdzie, to żyjemy tak naprawdę w równowadze, takiej harmonii. Nie? I to właśnie procentuje spokojem, poczuciem bezpieczeństwa, takim, wiesz, głębszym. To jest właśnie głębszy spokój. To jest dobre określenie, słowo głębszy. Nie? Pojawia się ta głębia, ten głębszy wymiar. Tak, cisza. Zaczynamy ją bardziej dostrzegać, delektować się. Czuć ten aromat, wiesz, przestrzeni, wyjątkowości. Nie? I przez to jakby otwierasz się na takie subtelniejsze, to też jest dobre słowo, spojrzenie, wgląd, czucie. Nie? I przez to po prostu dobrze się czujesz tym. Nie? Po prostu czujesz, że to nie jest stracony czas. Że to jest czas <laughs> tak naprawdę odzyskany. Że ta nasza takie inwestowanie w świadomą obecność procentuje. Tak? Sprawia, że my jakby dojrzewamy bardziej, więcej widzimy, potrafimy się zatrzymać, jakby przywracamy jakby te nasze bazowe funkcje, jakby zyskujemy na nowo, odkrywamy kontrolę, czy poczucie odnalezienia, tak, w sobie, w świadomości, w obecności. I to jest bardzo dobre, bo tutaj znika jakaś taka presja, próba, wiesz, wytłumaczenia też czegoś. Ja wiesz, dużo stworzyłem filmów, takich przekazów. Bardziej to jest w takiej wersji jeszcze roboczej, bo na przykład odczuwałem jakieś emocje i chciałem się wyrazić z tym, nie? Zwerbalizować to, wyrazić jakąś myśl głębszą. I w takich momentach jak teraz, kiedy pojawia się cisza, To mogą się pojawiać, stawać się bardziej dostępne takie warstwy takich, można powiedzieć, głębszych pytań. Nie? Ale po co to wszystko? Dlaczego? I co teraz? Czy to ma sens? Nie? Co jest głębiej? Wiesz, nie potrzebujesz jakby odpowiadać od razu, wiesz, tak ustami, tak wiesz, z automatu, tylko pozwalasz tym myślom, tym pytaniom wybrzmieć. I bardziej teraz zwracam uwagę sobie na czucie, że czuję się dobrze. Nie potrzebuję, nie wiem, odpowiadać sobie zaraz, mówić cokolwiek. Czasami tak jest, nie? Że to ślina przyniesie, bo jesteś ciekawy, co będzie dalej, wiesz, co tam, jakieś tematy, potem takie drzewko skojarzeniowe, nie? Się zaczyna. I to jest takie show, fajnie, nie? Ale okej, to jest jakaś, czasami jest taka fiksacja na jakiejś tam przestrzeni, na jakiejś tematyce. A tu w ciszy, widzisz, więcej widać, więcej czuć przede wszystkim, nie? Czucie. Dobre samopoczucie. To tak mógł opisać, że to jest też taki atrybut piękna. Nie? Odnajdujesz się w sobie. To jest piękno na swój sposób. Odkrywasz takie po prostu proste piękno tej obecności. Tak? Tutaj tego drzewa, które jest tutaj z tym mchem porośnięte. A wiesz, tego momentu, że tutaj zaraz będzie zachód słońca. Wiesz, że jestem teraz, wiesz, to jest też takie fajne, nie? Taka klatka w życiu, nie? Że jestem tutaj, zaraz będzie ciemniej. Robię to nagranie, już jest 8. minuta. To jest taka klatka, wiesz, świadomości. No? I fajnie sobie w tym być. Po prostu. W takich kilkunastu, a może nawet kilkudziesięciu minutach dziennie, no to jest, powiem Ci, mega. Jak do tego właśnie podchodzimy sobie tak naturalnie z jednej strony, ale z drugiej rzetelnie, czyli po prostu jestem sobie. Tak, tutaj. I teraz jakby jeszcze głębszy wymiar jest taki, że jestem jakby w sobie sam, że ta kamera, jakby filmowanie siebie jakby jest po prostu dodatkową jakąś sferą, tak? Że to, co myślę, mogę werbalizować sobie. Właśnie, wiesz, znika presja jakaś taka, wiesz, jakaś narracja. No. I tu tak samo w słuchaniu tego możesz łatwiej przejść samemu.